Uśmiech Twój ma niepojęty czar, Wdziedził w sercu moim pragnień żar. Nagle bez słów odeszłaś ty i prysły złudne sny. Tyś jest w życiu mam. Najco dnie Głos. będę cię robił, wibrator. Uśmiechnij To było najbardziej romantyczne skrzeczenie kozy, jakie słyszałem. Jestem na nie. Małgorzata? Jestem na nie. Również jestem na nie. Arkadiusz, kłaniamy się nisko. Dziękuję pięknie. Dziękuję.